Siemano, to znowu ja. No jakieś to kiepskie powitanie, ale spoko.
Tak, spoczko.
Minecraft więzienie, znowu chyba, która część?
Mhm. Drugi
Druga sezon drugiego.
drugi odcinek.
No tak.
Tak.
Mamy nowego współlokatora, tylko że jest u naszego
No mamy nowego więźnia, dołączył do nas.
Mhm, tak. Mowa oczywiście o mnie. Ja.
przyjaciela więziennego.
Więc zaczynajmy już.
Okej.
No to znowu co mam robić?
Tak.
Uwaga, czas na śniadanie.
Jeszcze głodówka mi już.
Wychodzić proszę i siadać i wziąć sobie ze skrzynki jedzenie.
A ja co? O, nareszcie.
Proszę.
Czekaj, muszę to zrobić.
Śniadanie ja przed chwilą jadłem.
I kara. Czekaj.
Każdy siada gdzieś i proszę.
Czekaj, ja nie mam zero głodówki.
To wejdź sobie do celi, jak będziesz głodna.
Dobra, ale nie, wolę posiedzieć sobie tu.
Tak.
Bądź tak się.
Tak. Zawsze lepiej poza celą.
Co jest na gazecie?
Poczytaj sobie.
Ej, ty! To wybaczył ja.
Tylko spokojnie, spokojnie, no zobacz.
Ja też chcę przeczytać sobie gazetę.
Dobra, więc wszyscy proszę do swoich cel.
Dobra, ja chcę naścinać drewna.
Nikt nie da mi poczytać gazety.
Już do swoich cel.
Mogę naścinać tego drewna?
Proszę pani, nasza Sandrosto, na górze nie mam krat na oknie.
A mi zamurowała, no to już jest.
O Jezu.
Dobrze, proszę poczekać tu na mnie.
Dobra, jaka będzie ucieczka?
A ja wiem, ja narąbię drewna, zrobię dźwignię i w ogóle.
A do dźwigni musi być kamień.
Nie, patyk. Jezu, rzeczywiście, no to kilof zrobię, żeby rozwalić drzwi. Ale trzeba chyba kamienny. Lolu, no.
Witam.
No to zrobię dźwignię już.
Ja wykopię.
Tak.
Dobrze, proszę o ciszę. Wychodzimy. Proszę wyjść. Tutaj wychodzić.
Ja chcę tego drewna narąbać.
A ja kamienia.
Ale to pięknie.
Proszę wchodzić.
Ja co ja robię? Ja, ale to straszne lagi.
Więzienie się laguje.
Chyba ty lagujesz.
Jest.
A chcesz się bić?
No nie.
Nie. Nie chcę, nie chcę. O, ja dobra, nie chcę!
Tak.
O, ty!
No dobra, co my mamy
Utknęłam. Utknęłam.
Hihi.
robić?
A, ej, tam też gin.
<laughs> Jaka
Nie bić się,
To się bije.
bo dostaniecie jeszcze więcej na te siatki.
Postaw tego dirta.
To już jest. A mogę się przekopać do kamienia?
Nie.
To jest mi potrzebny.
Dobra, mogę naścinać
Nie.
Nie.
drewna.
To jest ścisła dyscyplina. Sadzonkę mam!
Mogę naścinać drewna.
A ja sobie wyrobię, a ja sobie takie, o tak.
Proszę oddać.
Tak.
Mogę naścinać.
O.
No chyba to jakieś jaja, no.
<laughs> No mogę naścinać tego drewna. <laughs>
Jak wyjdę sobie, to będę cię miała te drewno.
Nie. Przestań.
O, wow, dobra, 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 już nie, już nie.
What the fuck? Dlaczego ja tego wziąć nie mogę?
Do cel.
No to po cośmy wyszli?
Ale ja muszę jakoś wyjść. O, jabłuszko, jabłuszko, gdzie jabłuszko?
Wyjdziecie jeszcze później.
Jabłko!
Wychodź. Wychodzić.
No go.
Dobrze.
Jezu, laguje mi tu.
Wchodź. Już.
Ja nie chcę wisieć tutaj.
Biegiem.
Quarter Life.
Czekaj.
Mam pistolet, dostrzegam.
O nie, dobra, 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 wieziaku.
Do celi już.
Ale co się mi laguje tu? Czekaj. Dobra, idę, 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 idę.
A co się stało z Quarter Life'em?
No Boże, no. Nie mogę wejść.
Och, a gdzie ty jesteś? What?
Jest, połowie drogi do...
To nie moja cela!
Dobra.
Ej,
Jezu! O, dobra, ojej, no. Czekaj, wieśniako, bo ja mam tutaj straszne lagi.
No, co my robimy?
Ała!
Wchodzić już.
Ente! Już.
Ty też.
Tak, jeśli nie ma lagu. Awał, ty co ja robię? Awał!
Nie bić się.
Co ty się bije?
A z nim co się stało? No patrzcie, jak stoi, jak słup.
Jestem już.
Czekajcie.
On jest jakiś zbagowany.
Muszę to zmienić, bo głodówkę będę miała.
Uwaga, Quarter Life się zbagował.
Taki kotek.
No przecież ja cały czas tutaj jestem. Normalnie sobie.
Okej, spoczko, czyli to nagrywasz?
No.
Okej, dobra.
No, wreszcie daj mi tą siekierę, żeby naścinać drewna.
Nie wolno.
Czemu niby?
Bo nie.
Ach, a idziesz gdzieś?
Wiecie co? Słyszałam wasze rozmowy i nie uda wam się stąd uciec za pomocą dźwigni.
O nie.
No nie chcesz żadnej dźwigni zrobić?
Naprawiałam jej okno, więc chyba słyszałam, co mówiliście.
O nie, to!
No.
No i co ty żeś zrobiła, no?
A miałam...
Nie moja wina. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Zostaw mnie, zostaw mnie. Aj, kurczę.
O, super, patrzcie. Ula, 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 ma sobie
Właśnie, ile ja lat siedzę?
tutaj mieć.
Dopiero zacząłeś odsiadkę. Właśnie sprawdzę, ile będzie kto z was siedział.
No to ten nowy.
No w końcu wiesz, w końcu zabiłem Steve'a, no to wiesz. Odsiadka się należy.
Ty, Brengir, za co siedzisz?
Zapomniałam. Ucieknę. Nie.
Czekajcie.
Wspaniale.
No tak, fenomenalnie.
Ja nie pamiętam. Nie pamiętam.
Ty, Mekses, za zabicie.
Zabójstwo.
O, a ja za co?
To jest tego Steve'a zabiła tego.
Chyba wtedy pamiętam, że zastraszenie policjanta.
Siedzę za double killa na SG.
Aha.
A ja za co siedzę? Za chyba straszenie policjanta.
A
Wtedy straszyłem tego policjanta, wtedy.
ty. Ja już jeszcze nie powiedziała.
<laughs>
Dobra, a ty, Kuister,
Ja za co siedzę?
To jest Quarter Life, który wali cały czas w drzwi.
lat, bo nie ma kilofa. Wiadomo. Co mam już zrobić?
No go, za co ja siedzę?
Coś nowego. Tylko nie mam nic.
No ja się nigdy nie doczekam.
Doczeka się z cudów natury.
No to właśnie ile kto siedzi, bo ja już chcę stąd wyjść.
Będzie się no ile trzeba.
Ty siedzisz tu 5 lat.
Kto?
Więc trochę posiedzisz.
No za co ja siedzę?
Uhu!
No weźcie mi.
Mam fajny widok z okna.
Super.
No szkoda, bo ja jutro już wychodzę.
No.
Wcale nie.
A kiedy?
No właśnie.
Pomyliły ci się roczniki. Bo chodzi za 3 lata.
A kurczę, nie od ciebie.
Wiesz co, kalendarz żeś nie przewróciła.
No. No a za co ja siedzę, no?
Dobra, jeszcze tego, bo minęły 2 lata, mam już chyba ile?
Za co ja siedzę?
Za zabójstwo policjanta.
No ciekawe kiedy.
Jakie zabójstwo.
Zabiłeś jej chłopaka, więc się nie dziw.
Co?
Daj mi chyba siekierę.
Chyba nie.
No co my tu będziemy robić?
Ja nie lubię tak czekać, bezczynnie.
No to co mamy robić? To będziemy tak siedzieć i siedzieć i siedzieć i siedzieć.
Taka jest odsiadka.
Dlatego ja się poszedłem spać.
Na obiad wszyscy.
Już sezon pierwszy.
Ale jest środek nocy.
Sezon pierwszy był ciekawszy.
No dobrze, już wiem.
Bo jest ciemno.
O.
Jak wolicie, to możecie mieć od razu kolację bez obiadu.
Ja cię.
Kolację bez obiadu? Nie ogarniam.
Nie będzie obiadu.
Okej.
Aj, jeden już okradł.
Nie mogę skrzyni
Dobra, to.
Dwie ryby każdy ma.
otworzyć.
Nie?
Każdy, ciekawe, ja nie mam.
Jest, dwie ryby mam. Juhu! Idę to zjeść.
Nie ma ryb. Właśnie.
Co ty Quarter Life odbija ci?
Właśnie. A ja nie wiem co.
Tak stoi i bije w te drzwi, mimo tego, że są otwarte.
Właśnie.
Pojedliście sobie, to do spania.
Tak, tak, tak.
Quarter Life ogar. <laughs> Zety.
Właśnie.
Wszyscy do łóżek.
No ja cię może byś mnie wpuściła tu.
Ustawiono.
Do łóżek powiedziałam.
No ja.
Ale to jest tylko jedno łóżko.
No właśnie.
<laughs>
O Boże. Już nie, już są dwa.
Dobra.
Ty, Mexes 7, śpisz na górze.
Nie, tu jest tak wygodnie.
Na górze też.
Ale tu jest tak wygodnie. Au!
<laughs> Oddaj to.
Ej,
Stoi za swoje.
naprawcie to łóżko.
Obraziłem się.
<laughs>
Pani policjantka jest zła.
Właśnie.
Dokładnie, dokładnie.
Co proszę?
Nic.
Nic.
Obrażanie policjantki.
Wiecie co, zaraz kończymy ten odcinek.
No dobra.
O.
No wszyscy śpicie, no ja zasnąć nie mogę.
Boże, u mnie. <laughs> Moje łóżko jest zamknięte.
Dobrze.
Teraz.
Ja wychodzę, wy możecie pochodzić chwilę. Zaraz, ja niedługo wrócę.
A ja rozwaliłem kraty u siebie.
Brawo!
Waliłam w nie rączką 5 lat.
Jak ty zrobiłeś, Mateusz, czerwony LOL.
Ach.
Ej, co będziemy robić? To jest ten czas. O, muszę się wykopać, bo ja... Muszę zrobić...
Otwarte wszędzie, to jest fajne tak.
Od razu wam mówię, że możecie wyjść pospacerować.
Ała! Dlaczego mnie bije? Dlaczego ktoś mnie bije? Dlaczego?
A!
No lol, ogarnijcie się.
O, to się broni.
Bitwa na koniec odcinka, co wy na to?
Nie no dobra, lol, ogarnijcie się.
Dobra, ogar, ogar, ogar. O to co? Będziemy kończyć ten odcinek?
Muszę wykopać.
Jak
To mi się potrzebne.
Tak będziemy kończyć. Gdyby pani policjantka miała survival, to bym już dawno ją wykończył. What the fuck? Co tu ogór robi? A, w więzieniu ogór!
No chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Nie wybuchnie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Czy tu jest TNT?
Yahoo, ale fajnie. O to co?
No ogór nie wybuchnie.
Chyba kończymy.
No to... Wyjdźcie na pole.
No dobra. No to tak, no to kończymy. Ja już się żegnam z moimi widzami.
Spokojności!
Juhu! Ja już się żegnam z moimi widzami, więc trzymajcie się.
Dobrze,
Ej, wracać tu!
Cześć.
do zobaczenia.